To jest Gucci.
To jest Gucci?
To jest Gucci.
To jest Gucci.
To jest Gucci. To jest Gucci. To jest Zara. To jest Gucci. Gucci. I mam bardzo fajny prezent.
Pięknie.
Też o nim marzyłam. Golarka do ubrań. Ja ogólnie nie lubię takich rzeczy typu jak Bogdan mi kupił w tamtym roku prasowalnicę do ubrań. Ale właśnie prasowalnicę bardzo lubię, bo to jest, to jest idealne narzędzie dla każdej kobiety, która uwielbia ubrania. No i nie tylko, bardzo przydatne. I tak samo to. Mega.
No i już są prezenty dla bliskich przyszykowane. E, mi się najbardziej podobało ten. To jest...
To są prezenciki dla Nawaszka też. Ej, a Nawaszko, a Nawaszko co nam da? Wyczytałam, że, żeby już śledzie zrobiłam dwa słoiki, ale że cały czas płaczę i żeby nie płakać, to mam odpalić świeczki.
No.
Odpalam świeczki, nakładam okulary, tylko gdzieś je zostawiam.
Kosiu, ty oszukujesz naprawdę, że robisz śledzie?
Tak, proszę bardzo.
Przecież zobaczcie, zobaczcie, cała...
Nie, stop! To są, to jest moja produkcja śledzi, mnie nie denerwuj. A tu będę robiła...
A to wszystko jest kupione.
Fu, ale to jest obrzydliwe. Fu.
To wszystko...
A tu będę robiła e, obrzydliwe.
Co będziesz robił obrzydliwe?
Fu.
Rybę?
No, po grecku, pierwszy raz. Ja bym wszystko zamówiła, naprawdę.
No a mówiłem. A tutaj jeszcze, słuchajcie, zestaw.
Ale śledzie, no bo śledzie, bo u mnie jest taka inna tradycja, słuchajcie.
Kieliszeczki dodatkowe, bo będzie więcej gości. Dodatkowe butelki.
Ostatnio, ostatnio stłukłam. Powie, pokazać wam, jak to zrobiłam?
Gosia musiała odkupić dwa kieliszki.
A jaka jest u mnie tradycja w domu, Bogdanie, chciałam powiedzieć.
Czekaj, mordo.
Że u nas się je, no wiadomo, bar z uszkami e, jako zupkę, ale potem się je śledzika, ziemniaczki w mundurkach, do tego kapustkę z cebulką i w oliwce.
Tak?
Jest taki problem, że nie mamy garnka, żeby ugotować ziemniaki, bo mamy tutaj tylko dwa garnki. Ej, ale słuchaj, jakbyśmy poszli do sąsiadów, pożyczyli od nich garnek, oni na pewno nic nie gotują.
No.
Zobaczymy, czy ta świeczka działa na tą cebulę. No i czy ty możesz mi nalać tego wina? A, jeszcze nagrywasz, tak? Ale nalej mi winkę. No.
To po pomożecie mi wybrać, zobaczcie. Mam, zostało mi jeszcze pięć butelek wina. Mamy tak, tu mamy francuskie, reszta to chyba włoskie, a to jest jeszcze hiszpańskie. Kosiu, włoskie, hiszpańskie czy francuskie?
Już ze zmęczenia zmęczyłam. Jest dwudziestego czwartego grudnia, godzina dziewiąta. Właśnie biegnę po chleb, bo nie ma chleba, nie ma napojów, miał to załatwić Bogdan. No ale wiecie, jak sama czegoś nie zrobię, to tego nie będzie. Wczoraj zrobiłam też rybę po grecku, no i dzisiaj ją spuściłam w toalecie, niestety. Ech, nie była najlepsza, ale na szczęście mamy zamówioną rybę, także <laughs> spokojnie. A tak w ogóle to dzisiaj przychodzi do nas jedenaście osób, jedenaście. A my mamy cztery krzesła yy, i po cztery sztuki yy, zastawy, talerzy i tak dalej. Więc będzie ciekawie. Akcja chleb zakończona sukcesem. A tak w ogóle jest godzina dziesiąta, dziesiąta trzydzieści. Nie mam stołów, ale na kawkę zawsze jest czas. A kto tam idzie?
Co ty niesiesz, Bogdanie?
Chlebek, rozumiesz, świeżo piekłem.
Chlebek? Ja byłam w plazie rano po chlebek, myślałam, że nie, nie mogę na ciebie liczyć.
Ciabata.
I tu co tu masz? Wesołych świąt?
A?
Wow! Ale Bogdan kupił chleb. Niesamowity.
Zobacz, Vermonta elegancki, ciabata jeszcze cieplutka.
Kupiłeś. No pięknie.
Jeszcze ciepła. Sam piekłem.
No to Bogdanie, spisałeś się.
A zobacz, jaki tu piernik jest.
O, tu jest piernik?
No.
O tu?
<laughs> No.
<laughs> No to Bogdanie, powiedzieć coś? To teraz zasłużyłeś na to, żeby przynosić stoły, bo jest już godzina po dziesiątej, a my dalej nie mamy...
Gosiu, pokaż.
Także ja piję świąteczną kawkę, to może kawałek tego pierniczka. A co będziemy czekać na gości? Właśnie mówiłam, zanim tutaj przyszedłeś, że nie mamy nic zrobione, nie mamy stołów, nie mamy obrusów, niczego nie mamy, zastawy nie mamy, ale świąteczna kawka musi wjechać, nie?
Tak.
Na chillku, nie ma się co denerwować. No, naj, najwyżej przyjdą goście. Sushi zamówiłam, zjedzą sushi, nie?
Tak.
A i mówiłam o tej rybie, którą dzisiaj spuściłam w toalecie.
Plan jest taki, żeby pożyczyć od sąsiadów z zony tutaj trzy stoły, wznieść je tam na górę do nas, bo przychodzi do nas spora familia, a nasz stół obsłuży maksymalnie sześć osób. Mam nadzieję, że mają otwarte. O kurde. Zamknięte. To Gosia mnie za... zabije może, czekaj, może tym drugim wejściem. Czekaj. O nie, też zamknięte. Niedobrze. Ty, ale będzie przypał. I co my teraz zrobimy? Skąd ja wezmę stoły? Gosiu, problem jest.
Co?
Nieczynne. Nie, nie wezmę stołów, naprawdę.
No weź.
Poważnie.
Ja już napisałam mojej siostrze adres.
Ale zamknięte jest.
Nie.
No, no naprawdę, mówię ci.
No i co teraz?
No nie wiem.
Nie wiem, czy te dwa stoły wystarczą. Na jedenaście osób to chyba nie. Tak się prezentuje nasz stół, nasz stół, a raczej nasze stoły. Tu już odpalamy. Czekaj, bo to muszę przelać do karafki, ale tu już odpalamy. O nie!
Co się stało?
Jak to nie działa teraz? Ej, no Bogdanie, proszę cię, zreperuj mi to. No nie, domek mi nie świeci. Odwołujemy Wigilię. O! <laughs> Magia świąt naprawdę działa.
To jest godzina jest trzynasta czterdzieści jeden.
Za dziewiętnaście minut będą.
Zostało nam... Tak, pierwsi goście przychodzą już za dziewiętnaście minut. W tle leci już muzyczka świąteczna. Stoły już gotowe.
A, ciasto.
Jesteśmy przed drugą turą. Czekaj, odleję trochę tej, tego czegoś. O cholera, bez przesady to tam.
Może by śmietaną dodać.
O Bogdanie, powiedzieć ci coś, jestem tak zmęczona, że już mi się nie chce. Zjedzą, zjedzą tak.
Co tu się stało, Gosiu?
No się wysypało, no. No bo nie ma, znowu nastawiali rzeczy na górze, nie mogłam tam wziąć. Jak zawsze to jest, Bogdanie, wszystko twoja wina. Jakby nie patrzeć, no.
Ja, to trzeba, Gosiu...
No zaraz, ale... Zaraz? Ja to robię, czy ty to robisz?
Jak ci podobało?
Bardzo. Pierwsza wigilia, którą e, my robiliśmy. I powiem ci, że, że daliśmy radę, pomimo jakichś tam przeszkód wcześniejszych, czyli e, brak stołów, brak zastawy, mm, za mało zamówionego jedzenia, to i tak super. Znaczy nie, bo okazało się, że w sumie nie było ani za mało jedzenia.
No właśnie.
Stoły w końcu były, udało się, zastawa była, e, sztućce były, także z tego miejsca chciałabym podziękować naszym sąsiadom Zona Ristorante, że nas poratowali, pożyczyli stoły, pożyczyli sztućce, pożyczyli zastawę. Jeszcze mogli nam wnieść, no ale...
No hej Maria. Bardzo dobrze. Czekamy na was. No wiesz, jak się wchodzi. Ty byłaś tu, nie? Nie, nie, tam ta pierwsza powinna być otwarta. Jest winko, jak najbardziej. Zapraszamy, no. No to zobaczenia, no hej. Jedzie moja siostra, Maria Dobrzańska. Ludzie, którzy są z nami od dawna, mogą kojarzyć Marię, bo Maria nas wspierała na samym początku naszego blokowania. O, Navajo przyniósł zabawkę.
Ej, Bogdanie, mam do ciebie takie pytanie. Czy ty mógłbyś mi bardziej tutaj związać, bo mi się tu... No dobra, już kij.
Dobrze jest. Cały dzień jadłeś i jeszcze jesz sushi?
Dojadam, że się nie zepsuło.
No ale Gosiu, no. Przecież naprawdę, wiesz, tu jest godzina i ty jeszcze masz naprawdę miejsce?
dwudziestego szóstego grudnia, drugi dzień świąt. Zaczynamy od spacerku z Bogdankiem i z Nawaszkiem. Wczoraj sama musiałam chodzić z psem, a jest naprawdę ślizgawka, więc Navajo to było nie lada wyzwanie. Mordo, ode mnie odejdź, bo to jest tak ślisko, że...
Ojej. O!
Jezu! W sumie byłam uzależniona tak naprawdę od niego i od jego y, humoru. I czy spotka psa, czy nie, więc całą drogę się modliłam, żebyśmy tylko nie spotkali żadnych innych psów. Ale na szczęście się udało bez wywrotki. Podsumowując naszą wigilię, którą pierwszy raz robiliśmy u nas. W sumie zrobiliśmy nawet dwie wigilie. O, przepraszam, jakiś S M S. Eyelash, hej, tu studio Eyelash. Jutro o dziesiątej idę na rzęsy. Dobrze, świetnie.
Znowu?
No przed Sylwestrem. To była pierwsza wigilia u nas, a tak dokładniej to dwie wigilie. Najpierw była moja rodzina, potem była rodzina Bogdana. Podzieliliśmy to na dwie części, no bo wiadomo.
Ale powiedz, że to nie dlatego, że się nie lubią.
Nie, nie, no nie dlatego lubią się bardzo, tylko e, żeby to zgrać wszystko czasowo, a dwa, no wiadomo, e, jakie mamy czasy. A zresztą nie mieliśmy naprawdę <laughs> aż tyle stołów, to by się u nas nie zmieściło. I tak jak widzieliście, mieliśmy problem z tym, e, żeby te wszystkie stoły zorganizować. W sumie nie mieliśmy problemu, ale trzeba było je wnieść. Na szczęście zrobił to Bogdan. No i spuchła mu kostka, w związku z tym wczorajszy dzień był cały wyeliminowany, no bo leżał biedaczek ze spuchniętą kostką.
Zostawiliśmy wiele rzeczy na ostatni moment. Gosia teraz powiesz to w moim stylu. No ale na szczęście finalnie udało się to wszystko pozbierać i zorganizować. Także no myślę, że wyszło fajnie.
Bardzo fajnie, fantastycznie było. Fantastyczni goście, fantastyczne prezenty, fantastyczne jedzenie, fantastyczna atmosfera. Fantastycznie.